O kurwa!
Jakie... Co kur... Czemu Mel ma sześć farmy, jak już nie dokończyła dawno tego kam...
Wziąłem reda, wziąłem reda, pomóżcie mi, pomóżcie mi!
Co? No chuja. Jakim prawem? Mel kurwa ma więcej farmy niż sześć na linii.
Czy ci z bota mogliby zejść, kurwa? Ten hook absolutnie powinien trafić go. E, e. Ale ma przeje...
Oj, zielam.
<laughs> Ale sunie Mordekaiser.
No właśnie, on u was też nie miał animacji?
No, no.
No.
Dobra, no ja pierdolę się spierdolę, nie? Ty ten Rengar cipki na Rengarze nie umie zbytnio. Bijemy ich? Ja manę na Q.
Chuj.
Mam jednak.
No jesa. Be ready for my arrival.
Stand ready to było, debilu.
Kurwa, czeka no.
Wchodzę.
Kurwa, kanon stary.
Okej.
Obyś kurwa zdechł na raka.
Okay.
Chłopaki, nie wyzywajcie się, jesteśmy drużyną.
Już nie kurwa.
Ale jakbyś mnie zajebał kanon, to bym cię zabił, nie?
<laughs> Ale to był impuls.
<laughs>
To nie ja zrobiłem, to był Rust.
Tak.
Raz, raz, kurwa. <laughs>
Ale Trundle ma głupią animację kryta, panato. Czekaj. No jebnij krytka. A.
No to kurwa.
O kurwa, wy go chcecie gonić? Pojeby. Zajebiście mi poszło. O, kurwa, co on odpierdala? To ja go mam akurat. Albo nie. Jednak go nie mam, kurwa!
No. Ale łatwo ta gra.
Chowaj się, Asta. Chowaj i erkuj. I orbitalny laser na siebie.
No coś tam uderzyłem ich, nie? Pena musi napierdalać. No dobra, no to zabić. To jest moją Machoragą. Możemy wskrzesić, nie?
No, teraz mogę.
Sekundę. Weź mnie chroń po prostu. Zajeb... To jebnie, to jebnie.
<laughs>
Ja będę ich zonować.
Bardzo dobrze. Trzymajcie go daleko ode mnie.
Ja też dostałem stuna od ciebie.
O kur... No właśnie.
A.
A i miałem buty.
Zultował mnie.
A to ty tam Heralda nie widzisz?
Widziałem go przez sekundę, sekundę i mi znikł.
Chcę przerwę zrobić. O! O kocie mowa.
O kurwa.
Czyż...
Iś. Dobra.
Ty chodźcie, chodźcie na niego, zamykamy go.
Dobra.
Ja many nie mam, kurwa. Tak? Jednak mam.
Ja widzę, że masz.
Wow. Super. Dobra, jeśli po prostu mi podpowiedział, że mam iść Warwickiem, to jest kurwa głupim. Jest tutaj brzucholku i nie mogę na, do niego podejść. To jak chcemy te grubsy zrobić?
Fajnie było. Które trafiłem.
O kurwa.
Kurwa.
Oj.
Nie wiem, po prostu chciałem... A bariera, a flash? Wydaje mi się, że flash jest ważniejszy trochę.
Idę się.
Dawaj tu.
No, idę do ciebie.
Ja pierdolę.
Dobra, oni mogą to podać? Pierdala się tym, nie? Ja wystraszę, wystraszę tego, jak on się... O, no.
Nie! Serio, kurwa! Ja ole.
Już na midzie będzie, ale... Ty, zabijmy ich! Co? Co wy na to? Może jakieś zabijanie ich? Ty mogą to podać już? Dobra, zamknij ich najpiękniej jak możesz.
Ty.
O! To zajebiste.
Ty. Asta. Wiesz co ja tu trochę czuję?
No. Mhm. Oby to był ten Rammus, nie? No chyba, że to czują.
Kanabija?
No.
Wszystko na... Ty kur... Mam go dać.
To, no Big Naga kropka P L w ogóle to jest.
Nowy kurwa stek.
Już nie.
Ale tym midzie nie ma fajnych czempionów, będzie grać Sionę tylko.
Nie, bo jak będzie grał tylko Jonę, to ktoś piknie Cassiopeję i go skontruje całego.
Cassiopeia ktoś piknie. Dobry żart.
Ty, to dobre.
Do, dobry żart.
Tak jakby ktoś piknął Wiktora przed reworkiem. <laughs> Nikt, nikt nie gra.
Ty, ja umieram? Ty, czy ja umieram?
Ty, nie umieraj. Asta. Zmartwiłeś mnie.
Dobra, mam pula, nie? Ty, co on odpierdala?
Ty, masz go? Nie masz go.
Może mam, może nie.
Czej?
Fleszku, fleszku.
S?
Wow!
Dobra, byłem pierwszy, jestem lepszy, dobra, S.
Nie wiem, jak to kurwa wygrałem. Ja pierdolę, taki fart. Podejrzane. Coś khnąłem.
W ogóle na Władimirze się chyba pierwsze buty powinny budować. A on...
Ty, wejdę tu.
To, to...
Wchodzę.
Dobra, no, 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 dobra, dobra.
A on ma erkę? Ma piąty.
Wow.
Zajebiście, bo staczki. Nice.
Kur... mogę się oddać akurat.
Staczki.
Ja tam idę, wpierdalam się, wpierdalam się im.
Mhm.
Tylko nie daj się złapać ultem, nie?
No nie pierdol.
Oni się wybuchają ode mnie.
Oj, kurwa, nie żyję.
Nie rób mi tego.
<laughs> Asta, musisz przeżyć.
Pierdolone.
Ty, co jest?
Naprawdę i to mnie nie wskrzesiło?
No to wygląda. Ty, co to była za zamianka? Ty, Erkę mi skancelowało, bo zultowałem przed tym, jak umarłem. Masz to slow jakby chciał gdzieś tu pójść. Znaczy będzie portalem. Pawełek, nie? O kurwa, ale to na niego. Ja wejdę w tą Syndrę.
Ta, down nad tobą. No, wpalę się w nią po prostu.
Tylko jest taki problem, że... Weź ją zabij. Teraz albo nigdy. Dlaczego? Lepszej możliwości nie będziesz miał.